To się prześpię, żebym wiedział jak z czasem. Jak będzie następna noc, to będę wiedział, że to już upłynęło dwadzieścia minut i pora kończyć odcinek. Wow. Znowu ścinka. Ojej. Drewno. Drewno się przede wszystkim przyda. W zasadzie to jest chyba najpotrzebniejszy surowiec w Minecrafcie. Dwa kilo wystarczą? O, myślę, że starczą. Drewno zostawimy. Żeby nie przepadło. Jak wykopę, to akurat kobla będę miał troszkę na moją y, konstrukcję. Nie jest to jakiś geniusz architektoniczny, ale myślę, że spodoba się wam i że nie będzie aż taka zła. Kopmy, kopmy dziurę. Yy, co jeszcze tak do spraw organizacyjnych. Myślę, że zacznę inne serie z innymi grami. Jeszcze nie wiem jakimi, ale no, Minecraft nie będzie przede wszystkim jedną serią, którą będę robił. Będę robił wiele serii. Hmm. Nie wiem, co tam jeszcze mogę powiedzieć. Myślę, że Minecraft będzie często wychodził. No, jak najczęściej będę się, jakby, jak najczęściej będę mógł, to będzie Minecraft wychodził. Więc jeśli ktoś to ogląda i chce to oglądać, to niech się nie martwi, bo Minecraft będzie tu, myślę, na początek w każdym razie najczęstszą serią, która zacznie wych-, wychodzi, wychodziła i będzie wychodzić. Mam nadzieję. No z czasem na pewno mi się podejrzewam, że Minecraft znudzi. Na razie nie jest to ten moment, ale myślę, że z czasem jednak mi się Minecraft znudzi. I w razie gdyby się znudził, dlatego będę robił inne też serie, w których myślę, że też będziemy się dobrze, będę się dobrze bawić. Widzowie z chęcią to będą oglądać. Co do serii, jeszcze nie wiem, jaka tam będzie następna. Myślałem o <coughs> przepraszam, o Prince of Persia. Ale do końca jeszcze nie wiem, czy będę Prince of Persia nagrywał. Jeśli to ma być taki jakiś uczący z tajnych jakichś przejściach, cudach niewidach, to ja nie mam takiego doświadczenia w Prince of Persia. A jeśli to będzie fun gaming, no to myślę, że zrobię ten Prince of Persia. Mam nadzieję, że jeszcze muszę zakupić trylogię. Bardzo polecam. Fajna gierka. Trylogia to są trzy części. Czwartej jednak części nie polecam. Czwarta część to już jest osobna gra, która naprawdę zawiodłem się na niej.
Bezsensowna. Fabuła się przeplata, a my robimy w kółko to samo, zabijamy praktycznie tych samych bossów. Tylko tam dochodzą im jakieś umiejętności, ale zabijamy je w ten sam sposób. Po prostu nie podoba mi się. Kurde, kiedy my coś znajdziemy. Kopiemy, kopiemy i nic nie możemy znaleźć. Myślę, że jak teraz nic nie znajdziemy, to ja tą kopalnię wykopię po prostu między odcinkami. Zbiorę troszkę drewna. Budowę, samą budowę y, wam pokażę domku. Ale myślę, że to zbieranie drewna i to wszystko, y, to ja jednak zostawię. Y, nie będę po prostu tego pokazywał, jest to nudna sekwencja. Myślę, że to kopanie też jest nudne. Jak coś odkryję, to zacznę nagrywać. I wtedy, ale takie większe, grubsze sprawy, jakieś rozbudowy czy coś, nie będę, znaczy będę pokazywał, ale takie podstawowe to ja nie będę pokazywał. Myślę, że zacznę budowę też określenie dziedzińca, pałacu, nie wiem jak to określić nawet, ale to jest taka większa budowa. Nie wiem, czy będę to pokazywał, na początek ja muszę bardzo dużo sandstone'a. Myślę, że cała pustynia zniknie. Głupio będzie troszkę wyglądać, więc myślę, że poszukam jakiejś oddalonej pustyni, tam wykopę. I dopiero wtedy yy, zbuduję tą budowlę. Jest to bardzo ciężka budowla. Nie wiem, czy wkleję jako to jakoś, jakoś w partach będę to na pewno wklejał. Ale nie wiem, czy to wkleję dopiero po ukończeniu budowli, czy jakoś w trakcie będę pokazywał. O! Ten odgłos wskazuje, że gdzieś tu mamy bingo. Wydaje mi się, że tu już będzie cave system. Jestem do końca pewien, ale myślę, że tu już będzie cave system. Chyba mylne to było przeczucie, bo... Nie, mylne było przeczucie. Wydawało mi się, że... Ach! Kina postawiłem, że chciałem pochodnie. Yy, I tak muszę się wrócić z tego, co widzę, bo pochodni nie mam. Dobra, kobla już uzbieraliśmy na tą pierwszą budowlę. Druga myślę, że będzie z wełny, chyba że nie będę posiadał jeszcze barwników, ale myślę, że barwniki to nie jest jakiś większy problem i skombinuję większość. Tylko kwiatki mi będą potrzebne. U, dzień się kończy. Pójdę tak w ogóle po kaktusa. Myślę, żebym ubił jakąś po drodze świnię, jakbym znalazł. Ale wątpię, żebym znalazł, bo tu widzę same owce, z czego się zarazem cieszę, a z drugiej strony sądzę, że wystarczyłyby mi tylko dwie.
No, to jest oczywiście... O, barwnik. Chodzi głównie o barwnik. Tak, to już czerwony barwnik mamy. To już w zasadzie mamy... Ile żółtych zebrałem? Cztery. Postaram się też zebrać cztery te. I z kaktu, kaktusa też trzeba pozbierać, żeby zrobić jeszcze jeden barwnik. Mączka kostna by się sprzedała. To przede wszystkim. Zrobiłbym więcej barwników. E, tak, mączka kostna by się przydała, bo bym zrobił te jaśniejsze barwniki. Na pewno będę szukał lapis lazuli. To przede wszystkim. Bo lapis lazuli ma fajny, można z niego błękit zrobić. No i niebieski też nie jest zły. Można trzy w zasadzie kolory z lapis lazuli zrobić pomiędzy, poprzez... Y, nie wiem, czy można tak to określić, ale ja to określę w każdym razie tak. Y, cieniowanie. Widzę, że tu owce same. Nie ma ani krów, ani świń. Pamiętam, że w pierwszym odcinku chyba widziałem jakąś świnię, już nie pamiętam, ale mi się wydaje, że widziałem. Ale ani krów, ani świń. Kurczaki. Wybijanie kurczaków to mnie nie rajcuje, wolałbym, żeby były tu jednak jakieś świnie. Świnie są bardziej pożywne, mi się wydaje, że na Minecrafta. No, z daleka nawet nie jest źle, nie wygląda. Hmm. Nie ma w ogóle świni. Wszędzie owce. Ledwo co kurczaki znalazłem. Jeszcze tu się przejdziemy, bo widziałem, bo zamarznięte morze jest. Fajny motyw. W zasadzie jakbym znalazł morze, to też bym zbudował coś podwodnego. Ale nie, to jest tylko jezioro. W zasadzie to głębokość chodzi. To jest tylko na jeden głębokość. Taka głębokość to mnie nie rajcuje. Wszędzie jest głębokość na jeden. Nie, jednak muszę morze jakieś znaleźć. Bo jak znajdę morze, będę miał głębokość bardzo dużą. No i myślę, że moje marzenie się... Nie, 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 to jest równina dalej. To nic, nie znaleźliśmy morza, więc wracam się. Tak, jak znajdę morze, to myślę, że wybuduję jakąś podwójną też fortecę, twierdzę. Po prostu jakieś takie bazy po prostu. Bazy, czy można tak... Dom podwójny bardziej. Może nawet w przyszłości mi się uda wybudować całe miasto podwodne. Ale to jak będę miał odpowiednie surowce. Piasku dużo trzeba, trzeba dużo szkła przede wszystkim. Dużo dirta.
Myślę, żeby zrobić nieoczywiste wejście, na pewno zrobię tam jakąś kolejkę, jak to będzie na pewno jeden z jakichś późniejszych projektów. I zrobię tam, zrobię tam po prostu kolejkę, która będzie wjeżdżać, nie będzie wejścia z góry, z tego, tylko z mojego domu. To na pewno będzie kawał drogi, kolejka będzie długa. Zachodzi ponownie słońce. Czyli kończymy. Mam pełno pomysłów zrealizowania. Ten jeden to jest troszkę przesadny, nie wiem, czy go wbuduję. Ale mam tu równinę, to jest, jest dobrze. Nie chciałem na piasku, ale tam widzę równinę, tam wytnę ten las i wyrównam teren. Bo sądzę, ten środek ma szerokości sto, sto osiem nawet chyba. I po prostu to jest duże. Myślę, że na dziś to już się żegnam z Państwem. Do widzenia. Proszę też o podsyłanie tych koment-, w komentarzach jakichś tematów do rozmowy. Oceniajcie, yy, komentujcie. Jak chcecie, to subskrybujcie. Jak chcecie, to subskrybujcie. A ja się żegnam z Państwem. Do widzenia.